Halo, siemano, witajcie w kolejnym odcinku, w którym sobie pogadamy na temat, na tematy wasze, które wy zaproponowaliście. No i standardowo, jeżeli chcecie zaproponować temat na następny odcinek, to z chęcią zapraszam was do komentarzy, bo dzięki wam mogę się rozgadać na jakiś fajny temat, bo no niestety sam od siebie już nic fajnego na odcinek nie mogę wymyśleć, to chociaż ratuję się trochę wami i po prostu no o czymś mogę powiedzieć, tak? Żeby nie przynudzać na tych odcinkach tak jak kiedyś. Myślę, że ta forma, która jest obecnie, wam się bardziej podoba. Także w sumie zaczniemy sobie jeszcze bez tematu. W sumie temat będziecie widzieć pewnie w tytule. Ale czekamy na... No, na ubicie tego na S K. Jest w ogóle godzina ósma czterdzieści, także trochę jest wcześnie. Ale poubijamy sobie S K, może lotniemy legendy na odcinku. Wiecie, legendy na odcinku to jest plus dziesięć tysięcy do wyświetleń. Także mamy jeszcze łowcę, wojownik zaraz się zrespi, także... No także jeszcze trochę rzeczy mamy do roboty na Kataha. I później relognę na Pandorę i tam będę trochę expił i... No i zaczniemy sobie temat. Bo widzę, wojownik powinien być i mag, ale coś tak... Coś tak się nie respi. A tamte dwie litki zrespiły się tak jakoś trochę przed czasem. Nie wiem dlaczego, ale... Dobra, poczekamy sobie, bo wojownik zaraz powinien być. W sumie, dobra, zapauzuję sobie, żeby nie czekać mm, tak długo na respa. Bo po co? Dobra, mamy wojownika. To w ogóle jest ten tropiciel z wrogiego klanu, więc napiszemy woj. Niech tam podejdą albo coś. Bo dobra, bijemy chyba, nie wiem. Czy ktoś źle stoi, czy nie. Jak coś to wrogi klan był koło i, i ten, i, i musiałem bić, więc, więc, więc no, jak jakoś nie załapało, bo chyba to nie załapało, to, to trudno. <laughs> X D. Dobra, mam jeszcze maga i możemy sobie logać na, na Pandorę i zobaczymy, co tam, co tam się będzie działo. Złapaliśmy jakiś unikat, będzie na rozrzut. W sumie wam mogę pokazać, co, co mam na rozrzut. To w sumie właśnie planowałem robić tego live'a, no nie? Tego dwudziestoczterogodzinnego i spróbuję go zrobić. Więc trochę na nim się będzie działo. A na ogół to jak macie jakieś heroiki, jak chcecie, to możecie mi wysłać. Ja tych heroików żadnych dla siebie nie wezmę. Tylko nie wysyłajcie drogich, nie? Bo to ma być na jakiś rozrzut, także rozrzut, jakieś tam konkursy, żeby te heroiki nie były dużo warte, bo po prostu szkoda, żebyście tyle kasy wydawali, tak? Także dobra, w ogóle kot mi kurwa miał czy za oknem. Lol, dobra, mak jest. Bijemy, dobra, ten złapał.
No i chujowo, dobra. A w sumie może padnie. Poczekamy sobie. Legendarne cztery. No tak. No tak średnio bym powiedział, że padnie, choć to jest mak, to tam czasem różne rzeczy się zdarzają, tak? Dobra, S K za piętnaście minut, Gons za sześć minut. Więc mogę wam w sumie pokazać jakieś tam fajne pokoiki. Tak, żeby, żeby odcinek trochę dłużej trwał i żeby coś się na nim działo. No wiem, że pokazywanie moich itemków to jest bardzo interesująca rzecz, ale... Ale no. Mm, I w ogóle temat, nad którym miałem się wypowiedzieć, to... To, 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 to... To jest ten. Mm, Co sądzę o eventach, tak, tak na ogół. Bardziej pytanie brzmiało, czy eventy są nam potrzebne. I pozdrawiam tego gracza, który mi... To jest w ogóle moja kolekcja. Pozdrawiam gracza, który mi ten temat zaproponował. Ja trochę zmienię jego formę i troszeczkę dodam. Bo, bo, bo... No... Gdybym miał powiedzieć, czy eventy są nam potrzebne, to filmik trwałby... No ten wstęp już chyba z pięć minut trwa i odpowiedź na to pytanie dziesięć sekund. Tak, jest nam potrzebny, bo tak. Także trochę lipa by było z długością tego filmu. Także dobra. Czy eventy są nam potrzebne? Są nam potrzebne, to jest wiadomo. Więc chciałem rozbudować to pytanie jeszcze pod tym względem, czy eventy mi się podobają, co w ogóle na nich powinno być, co ja bym zmienił. Także na ogół mogę wam powiedzieć, że eventy wiadomo, są spoko, ale nie podoba mi się kilka rzeczy. No między innymi właśnie... No dobra, jeszcze tak... No, tutaj mam ten, jakieś tam itemy na jakieś tam konkursy, rozrzuty, jakieś tam, uznajmy, że trochę wartościowe, powyżej miliona niektóre, także jest gitara. Najbardziej nie podoba mi się to, że itemy się wiążą po evencie. Wiem, że pokoiki, jakieś tam depozyty klanowe, zwyk... nie, klanowe, czy kiedyś, teraz chyba depozyty są zablokowane, za niedługo zablokują o, o wyrzucanie itemów, żeby w pokojach się nie dało pewnie ich trzymać. Mi to się w chuj nie podoba i nie rozumiem, nie rozumiem tej rzeczy. I tak po prostu gracz, który chce sprzedać item, może sobie zostawić taki item w pokoju.
I przez to jest tylko wiele problemów z tym, że mm, w pokoju dał ziomek klucz do pokoju, ziomek miał sobie wyciągnąć jeden item, wyciągnął sobie wszystkie. I no jest lipa z tego powodu, tak? Kiedyś było dobrze, kiedyś itemów, e, itemy się nie wiązały po evencie i to było spoko. Nie wiem, po co takie wiąz- wiązanie jest w ogóle zrobione. Mm, I na ogół, co było fajne we wcześniejszych eventach, wszystko było lepsze. Na każdym evencie były do zdobycia nowe itemy, które jakoś, mm, jakoś, jakoś były dopasowane do eventu, tak? Teraz w każdym evencie itemy za walutę to są jedne i te same kurwa itemy, czyli jakieś tam gówno. Czasem to mają ze, zmien- ze zmienioną... Z, kurwa, zająkałem się. Zmienione statystyki lekko. A teraz kurwa... No, w sumie teraz to powiedziałem, co jest. A kiedyś były na przykład event e, na, na święta. Zapomniałem, jak to święto się nazywa, co jest w grudniu. Cho- choinki, te sprawy. Jestem downem, wiem, ale wiecie, o co chodzi. Były na przykład jakieś stroje, które, wiecie, mm, wiecie, no jakbyście wiedzieli, to byście mnie nie słuchali. Hmm. Które były dopasowane na przykład do grafiki, do klimatu świąt, no nie? Czyli na przykład jak były święta, mm, święta, no, Boże Narodzenie. Jak Boże Narodzenie jest w grudniu, to możecie mnie zwyzywać. No i były tam do zdobycia itemy za bombki, itemy przypominały event, grafiką, statystyki były dobre i gracze, którzy grają kilka lat w tą grę, mogli sobie, mogli się zaopatrzyć w te pro itemy. I teraz gracz, który gra w tą grę od, od niedawna, takich itemów już nie zdobędzie. A czemu i takich itemów nie zdobędzie? Bo teraz w każdym evencie itemy są gówniane. No nie oszukujmy się, nie wiem. Dla niektórych może są dobre, dla mnie są gówniane i, i tyle. A kiedyś były lepsze. I nowy gracz nie ma podejścia teraz do nowych graczy, no. No wiem, że dyskusja, że te itemy były lepsze od legend, no ale już chuj jak były, no to, to trudno, tak? Trzeba legendy ulepszyć, a nie, a nie psuć całkowicie eventy tymi itemami, że kurwa... Mm, no, mamy do zdobycia jakieś gówno, no. Ale to jest moja opinia, więc też weźcie to pod uwagę. W ogóle mam Bogo jeszcze. Ty, Bogo jeszcze działa, lol. Do kiedy to jest? Czekajcie, sorry, że przymulam, ale... Chciałem sobie sprawdzić. W godzinach porannych, no są godzina poranna, jest godzina... Jeszcze dziewiątej nie ma, także dobra, spoko. Jeszcze sobie poekspinę Bogo trochę.
No i właśnie, mnie to boli, że kiedyś były dobre itemy. Ja... Czy mamy któreś z tych itemów? Chyba nie mam. I to może być też powód, dla którego teraz e, płaczę, bo tych itemów po prostu nie mam i, i użalam się nad sobą, że no chciałbym te itemy, chciałbym, żeby te itemy powróciły. Dlaczego? Bo ja ich nie mam, no nie? Bo ja ich nie mam, dlatego chciałbym, żeby te itemy powróciły. Fakt, może tak być, ale niekoniecznie, bo mi itemy eventowe nie są potrzebne, bo ja jak robię ekwipunki, to bardziej lecę na legendy niż na itemy za walutę. Choć wiadomo, itemy za walutę też by się przydały, bo zanim się lotnie jakąś tam legendę, to wiecie, na publiku to trzeba jak się trochę natrudzić, więc legenda tak szybko nie przychodzi. Więc no mnie to boli, że itemy kurwa się wiążą, bo jest chujowo, bardzo chujowo. No i po prostu nie wiem dlaczego po prostu nie ma tych nowych eventów z nowymi itemami. Ponoć na wakacje ma być nowy event, kongów ma nie być, ale zamiast kongów tytanów to będzie kurwa jakiś, jakiś kurwa nie wiem, słoń kurwa tytan, w ogóle słoń tytan. Ze słonia można też kurwa zrobić fajną grafikę. W ilu grach jest kurwa słoń używany do jakiegoś kurwa zajebistego tego, zajebistego motywu takiego, że jakiś kozak i w ogóle, w ogóle przesunę to. Więc spoko by było. Nie mówię, że ten, ale dużo osób pisało, że nie będzie kongów. Dlaczego nie będzie kongów? Bo kurwa zamiast małp będą jakieś kurwa słonie, nie? I pod tym względem kongów nie będzie. Jakiś tu gracz. Poszukiwany listem gończym. Może ktoś go zajebie. Więc no, coś jeszcze o tych eventach mogę powiedzieć. Kurde. Hmm. No nie jestem... Nie jestem, kurde, pewny, czy powiedziałem wszystko, bo przed tym odcinkiem miałem sporo tematów, które mógłbym obgadać, ale oczywiście, kurwa, nie chciało mi się ich zapisać i teraz lecę, kurwa, z pamięci, nie wiem, czy wszystko powiedziałem, nie wiem, który temat już obgadałem, nie wiem, który temat obgadałem w tym odcinku ze trzy razy, o tym wiązanie itemów to chyba wspomniałem trzy razy, dokładnie. Także no. Także w sumie... O, w sumie jeszcze wam powiem, że możecie też wyrazić swoją opinię w komentarzu, tak? Co, co wy o tym sądzicie, co sądzicie o eventach, także też spoko by było, bo no, ja czytam każdy komentarz, na każdy komentarz odpisuję. Także możecie śmiało pytać i śmiało pisać swoją propozycję co do eventu. Możecie pisać jakieś głupie propozycje, tak? A dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Ja też gadam głupoty czasem na filmach, które nigdy prawdopodobnie nie zostaną wprowadzone, ale... Ale to są takie przypuszczenia, takie, takie luźne pogadanki, także...
Także no. No i kurde, tak myślę co do tych eventów. Czy wszystko kurde powiedziałem, bo mam w głowie jakiś pomysł? Miałem, o, miałem, ale teraz kurwa nie mam. Jest kurwa lipa. I ten. Pytanie ogólnie brzmiało, czy eventy są nam potrzebne, to wiadomo, no. Gdyby eventów nie było, tak jeszcze mogę powiedzieć, no to kurde nuda by była. Wiadomo teraz, ja akurat w Margonem mam co robić, ale jak wekspię sobie tego woja na dwa dwa siedem level na Pandorze, to już nie będę miał całkowicie nic do roboty, tak? I event po prostu zmusi mnie do aktywnej gry, tak? No bo wiadomo, mm, awczenie tam przez miesiąc na evencie to do niczego dobrego nie prowadzi, bo się wrodzy wzmacniają, a ja się osłabiam, bo jakichś tam itemków nie mam, kasy na przyszłość nie będę miał, bo eventy wiadomo, że to jest jedna z najlepszych form zarobku na Margonem, bo na eventach naprawdę można się w pizdu zrobić kasy, także, także jest fajnie, tak? I dobra, nie wiem, no kurde, no miałem coś ciekawego jeszcze do powiedzenia, no ale kurwa już nie pamiętam chyba. Co sądzę o tych eventach. No i temach się wypowiedziałem, o herosach, no to o herosach nie ma co się wypowiedzieć. O heros, herosów to szanuję, bo wiadomo, co prawda grafikę mają taką samą, ale mnie tam grafika nie, nie interesuje. Ważne, żeby itemki były jakieś tam fajne. I co do herosów, to właśnie to jest spoko, że itemki z herosów są cały czas inne, tak? Czasem są tam powtórzone, ale bez, bez przesady. Większość eventów ma nową... No, większość herosów z eventów ma nowy set legend, heroików, także mi się to podoba. No teraz jest event, w którym w którym akurat itemy są takie same, ale Dzień Kupały to nie jest jakieś kurde, nie wiadomo jakie święto, typu wakacje, Wielkanoc, jakieś tam inne kurwa święta. O, przerwa techniczna. No, czyli wywalają błogosławieństwa. No to ładnie. No to ładnie. No to dobra, no w takim razie będziemy kończyć ten odcinek, bo nie wiem ile ta przerwa będzie trwać. Prawdopodobnie krótko, bo wywalają tylko błoga pewnie i usuwają mm, dialogi u taty Tomaszka, więc... Więc nic... Więc nic... Nic ten... Długo przerwa nie będzie trwała, także jeszcze mogę wam powiedzieć, drugi raz powtórzę, jak macie jakieś propozycje na temat do następnego odcinka, piszcie w komentarzu i jak macie e, jakieś swoje pomysły, co wam się podoba w eventach i ogólnie coś o eventach, to no zapraszam do komentarzy, tak? I dzięki za oglądanie. Z- Możecie lajka zostawić, jak się ze mną zgadzacie lub, lub nie wiem co. Także <laughs> X D, kończymy to. Elo.